It's difficult to believe that all those biologists, zoologists, and other scientists can be wrong.
Trudno jednak uwierzyć, że wszyscy ci biologowie, zoologowie i inni uczeni są w błędzie.
After all, they've been trained in the world's leading universities.
Byli przecież kształceni w przodujących uniwersytetach świata.
Perhaps Professor Maciej Giertych of the Polish Academy of Sciences Institute of Dendrology, who lectures in population genetics at the Torun University in Poland, can help us.
Może profesor Maciej Giertych z Instytutu Dendrologii Polskiej Akademii Nauk, który wykłada na Uniwersytecie w Toruniu genetykę populacyjną, nam pomoże.
A good scientist is one who bases his conclusions on experimental data and observations.
Dobry uczony wyprowadza wnioski w oparciu o dane doświadczalne i obserwacje.
Scientists who study genetics, cytology, anatomy, or any other field of experimental sciences is good and reliable, regardless what he thinks about evolution.
Naukowcy tak uprawiający genetykę, cytologię, anatomię i inne nauki eksperymentalne są godni zaufania, niezależnie co sądzą o ewolucji.
Science works very well this way.
Tak rozumiana nauka daje postęp naukowy.
Where things do go wrong, when someone claims to be an expert in evolution.
Natomiast zaczyna dziać się źle, jak ktoś utrzymuje, że
Why do you say that?
Because evolution is not a science, it is a philosophy.
jest znawcą ewolucji.
Dlaczego pan tak mówi?
Since scientists trust each other, they often accept the claim of evolutionists that evolution is a science.
Dlatego, że ewolucja nie jest nauką ścisłą, tylko filozofią. Uczeni ufają sobie wzajemnie, przyjmując za słuszne, jeśli ewolucjoniści utrzymują, że ewolucja jest nauką.
But it is not. It is the opinion of theoretical biologists and philosophers that evolution is a science.
Ale nią nie jest. To, że ewolucja jest nauką ścisłą, jest tylko opinią filozofów i teoretyków przyrody.
Is there no scientific evidence for evolution?
Nie ma dowodów naukowych na ewolucję?
What is claimed to be evidence for evolution is the universally observable fact that every organism has parents, or at least one parent.
Za dowód na rzecz ewolucji podaje się powszechnie obserwowany fakt, że każdy żywy organizm ma rodziców, przynajmniej jednego.
Now this, coupled with the knowledge that there was a time when there were no ants, no frogs, no men, leads to the unscientific postulate that the first frog was born of a non-frog, the first ant of a non-ant, the first human of a non-human, and so on.
Ta obserwacja w połączeniu z wiedzą, że kiedyś nie było mrówek, żab czy ludzi, prowadzi do nienaukowego wniosku, że pierwsza żaba zrodzona była nie z żaby, pierwsza mrówka nie z mrówki, a pierwszy człowiek nie z człowieka i tak dalej.
Why do you say this idea is unscientific?
Dlaczego pan twierdzi, że jest to wniosek nienaukowy?
Because the available evidence does not support it.
Ponieważ dostępne dane tego nie potwierdzają, genetyka wyraźnie dowodzi, że taka zmiana nie jest możliwa.
The science of genetics clearly shows that such change is not possible. The evolutionists go even further.
Ewolucjoniści idą nawet dalej.
They claim that living things have evolved from non-living matter.
Utrzymują, że istoty żywe wyłoniły się z materii nieożywionej.
But if there is no scientific data to support the evolutionist claims, how is it they manage to convince so many other scientists that evolution is a scientific fact?
Skoro nie ma danych naukowych na potwierdzenie tezy ewolucjonistów, jak więc zdołali przekonać tak wielu uczonych, że ewolucja jest faktem naukowym?
Their main argument is that there are small positive or beneficial mutations occur in the reproduction cells and are retained by natural selection.
Głównym ich argumentem jest to, że małe, korzystne mutacje zdarzają się w komórkach rozrodczych i są utrwalane przez naturalną selekcję.
These mutations, they say, accumulate and cause a species to gradually change into another species.
Twierdzą oni, że mutacje te gromadzą się i sprawiają, że gatunek stopniowo zmienia się w inny.
Now, I am a geneticist, and I can confirm that in all the studies, in all laboratories around the world, where many generations of organisms have been produced, nowhere have positive mutations have ever been observed.
Jako genetyk mogę stwierdzić, że we wszystkich badaniach, we wszystkich laboratoriach na całym świecie, choć wyhodowano wiele pokoleń organizmów, nie zaobserwowano nigdzie korzystnych mutacji.
And also in the most studied population of all, the human population, all known mutations are either neutral or harmful.
Również w najstaranniej badanej populacji, w populacji ludzkiej, wszystkie znane mutacje są albo neutralne, albo szkodliwe.
They are never an improvement.
Nigdy nie są ulepszeniem.
In fact, nature is programmed to protect genes from changes and to correct errors that have occurred.
Przyroda jest w istocie tak zaprogramowana, ażeby chronić geny przed zmianami i naprawiać wady, które się przytrafiły.
But if mutations don't cause changes, what causes all the different varieties of animals and the different types of man?
Skoro więc mutacje nie wywołują zmian, skąd rozmaite odmiany zwierząt i różne typy człowieka?
The varieties come from recombinations, from the mixing of genes during sexual reproduction.
Różnorodność jest wynikiem rekombinacji, zmieszania genów przy rozmnażaniu płciowym.
Organisms adapted to a set of conditions will concentrate in an environment that has these conditions.
Organizmy przystosowane do określonych warunków będą się skupiały w środowisku mającym te warunki.
By interbreeding, they will form a population which has the what we call becomes variety.
Krzyżując się, utworzą populację, którą nazywamy odmianą. Nadto, jeśli ta populacja zostanie izolowana,
Now also, if by accident a population is isolated, some features may concentrate in that population and give it a distinct appearance.
niektóre cechy mogą się w niej skupić, nadając jej wyróżniający charakter. Nazywamy to dryfem genetycznym.
This is what we call genetic drift.
But don't these varieties represent some form of evolution?
Ale czyż te odmiany nie dowodzą swego rodzaju ewolucji?
Well, many people claim that through this process, new biological types will arise.
Wielu utrzymuje, że dzięki temu procesowi powstają nowe typy biologiczne. Ale tak nie jest.
But this is not so. All that has happened is that some genes have been segregated out from the population, and the population that we obtain is impoverished.
Nastąpiło jedynie wydzielenie pewnych genów z jakiejś populacji, a populacja tak powstała jest uboższa. Zawiera mniej genów.
It is poorer in gene content.
Nie powstały nowe geny.
No new genes have been formed. Now, if there are no new genes, there is no potential for new organs, no potential for new organs.
A jeżeli nie powstały nowe geny, to brak potencjału dla powstania nowych organizmów, nowych organów.
Just a different variety of the same species result.
Powstała jedynie inna odmiana tego samego gatunku.
We do this ourselves all the time in breeding.
My sami robimy to ciągle w naszych hodowlach.
By selection and isolation, we obtain new varieties of animals and plants.
Poprzez selekcję i izolację otrzymujemy nowe odmiany zwierząt i roślin.
We select horses, cows, dogs, and so on.
Selekcjonujemy konie, krowy, psy itd.
Also in plants, cereals, vegetables, and so on.
Również zboża, jarzyny i inne rośliny.
We select those which are useful to man, which have certain characteristics and that are of special interest to us.
Selekcjonujemy te przydatne dla człowieka, mające cechy szczególnie nam potrzebne. Ale te populacje mają ograniczoną pulę genetyczną.
But these populations are restricted in the genetic pool, and they are very much dependent on the conditions, on the external conditions that are provided for them.
Są bardzo związane z warunkami zewnętrznymi, które są dla nich przewidziane. Są więc zależne od warunków, które im człowiek stworzy.
They are dependent on the conditions that man will create for them. And if they are left alone, they will either die, or they will, if they survive, they will return to the wild state.
Pozostawione swemu losowi albo giną, albo, jeśli przetrwają, powrócą do stanu dzikiego, przestaną stanowić oddzielną odmianę.
They will cease to be a separate variety.
So, if life forms are more resistant in their natural state, any change that takes place in nature would perhaps be long-lasting.
Jeżeli więc formy życia bardziej są odporne w stanie naturalnym, to może każda zmiana w przyrodzie pociągnęłaby trwalsze skutki.
Just mixing of genes, whether in natural conditions or in domesticated conditions, does not provide new genes.
Samo mieszanie genów, czy to w warunkach naturalnych, czy domowych, nie wpływa na powstawanie nowych genów.
For evolution, we need new genes full of new genetic information.
Aby wywołać ewolucję, potrzeba nowych genów pełnych nowej genetycznej informacji.
There is no natural process known to science which will produce these new genes, neither by isolation, selection, mutation, or breeding.
Nauka nie zna procesów, które produkowałyby nowe geny, czy to przez izolację, selekcję, mutację, czy hodowlę.
This is not possible.
To jest niemożliwe.
But why is it then that children are taught that one species can evolve into another?
Dlaczego więc uczy się dzieci, że jeden gatunek może przejść ewolucyjnie w drugi?
Well, I think it is because evolutionists are unwilling to face the fact that genes contain so much useful information, information needed for the precise functions that the organs have to perform.
Tak jest chyba dlatego, że ewolucjoniści nie chcą pogodzić się z faktem, że geny zawierają tak bardzo dużo użytecznej informacji. Informacji potrzebnej do sterowania funkcjami, jakie mają organy do spełnienia.
It is since we have learned how to read the genetic code that we have become aware of the mass of information contained.
Dopiero jak się nauczyliśmy odczytywać genetyczny szyfr, zrozumieliśmy, jaką masę informacji zawierają geny.
There's no known way to science of how this information can arise spontaneously.
Nauce nie jest znany sposób powstawania tej informacji samorzutnie.
It requires an intelligence.
To wymaga inteligencji.
It cannot arise from chance events.
Nie mogła powstać przypadkowo taka informacja. Zmieszanie liter nie da poezji.
Just mixing letters does not produce poetry. The science of molecular biology makes it clear that never in the past could there have been such a thing as a simple organism.
Biologia molekularna dowodzi niezbicie, że nigdy w przeszłości nie było czegoś takiego jak organizm prosty.
All organisms, however primitive they may appear, are complex and bursting with information.
Wszystkie organizmy, jakkolwiek wydają się prymitywne, są złożone i naładowane informacją. I wiemy, że ta informacja musiała tam być od samego początku.
And we know that this information must have been there from the very beginning. For example, the very complex DNA, RNA, protein replicating system in the cell must have been perfect from the very start.
Choćby na przykład tak bardzo skomplikowane powielanie białka w systemie DNA, RNA w komórce musiało być idealne od samego początku.
If not, life systems could not exist.
Inaczej nie mógłby istnieć żywy układ.
The only logical explanation is that this vast quantity of information came from intelligence.
Jedynym logicznym wyjaśnieniem jest, że ten ogrom informacji jest dziełem rozumu.
Every bacterium, every microscopic cell is so precisely programmed that we have to assume that the information contained within it comes from an intelligence far beyond our own.
Każda bakteria, każda mikroskopijna komórka jest tak precyzyjnie zaprogramowana, że zawarta w niej informacja mogła być dziełem tylko rozumu niepomiernie wyższego od naszego.
The evolutionists do not want to accept this self-evident fact.
Ewolucjoniści nie chcą uznać tego oczywistego faktu. I dlatego wymyślają teorie bez wartości naukowej, bo nie wyjaśniają nam, jak to się dzieje, że powstają nowe informacje genetyczne.
As a result, they are producing theories which are of no scientific value because they do not provide any ideas how new genetic information is produced.